Okej, przekonałem się w głupi sposób, co tam jedna rzecz robi. Może teraz się w taki dziwny sposób o tym nie przekonam. Nie będę różnych rzeczy próbował. Bardzo ładnie. Wezmę sobie to, bo mi tu molestuje jakiś pies. No i kurde, zepsuł mi. To za upierdliwe psisko. Wszczynacz alarmów jest zdjęty. Tutaj mam trochę życia. O masz, panie. Hu, hu. A nie, dobra. Myślałem, że mu głowa odpadła. No dobra, pozbierajmy tu kilka elementów, bo dziwnie to tak trochę wyszło. A, fajna broń w sumie to jest niekończąca się amunicja. Bardzo fajny. A nie, jednak się kończy, muszę się trochę podładować. Ale te bronie takie ładowane są nawet całkiem spoko. Dobra, teraz poszukajmy jakiegoś elementu przejścia. Ale nie będę kombinował i nie będę uruchamiał różnych takich rzeczy, bo jeszcze się zabiję ponownie. Już wiem, co to robi. Warto nie eksperymentować więcej na takich elementach otoczenia.
Celownik dostałem. O, bosko. Fajny ten celownik. Podoba mi się. Weźmy tą broń. Dobra. No i co teraz? Przyszedłem stąd. Rozwaliłem tu kilku gości. Tutaj coś jest. To sobie to wezmę. Tu jest jakaś strzałka, ale tutaj się nie da nic zrobić. Tutaj mamy mapę. Przydatna rzecz. O, wezmę sobie tą broń teraz. Jak ją mam. No i przejdźmy się jeszcze. Popatrzmy, czy tu czegoś nie pominąłem. No teoretycznie... Aha, okej. Dobra. Czyli jestem tu i zmierzam teoretycznie w dobrym kierunku. Zagmatwane to będzie. Kilka skrętów różnych. Multum żołnierzy. Ale baza kosmiczna, jak to baza kosmiczna, wygląda odlotowo. Okej, tutaj są gdzieś kolejni ci goście wzywający wsparcie, więc weźmy...
There should be a service tunnel leading from the crew quarters to the laboratory.
Albo idzie na hama i
Figure out a way to access it, William.
wszystko będę się zdradzał, albo idę z nożami. Bez tej fajnej broni. Spróbuję pójść z nożami i porzucać tam troszeczkę. Może nikt mnie tak bardzo nie zauważy. I spróbuję wykombinować coś takiego. Skoro to jest jakieś do wycięcia, to śmiem twierdzić, że jest to coś prowadzącego mnie w bardzo dobrą stronę. O. A tam już słyszę, że coś łazi. No dobra. Zanim pójdziemy tam, sprawdźmy, gdzie doprowadzi mnie to.
Okej. Jeden wzywacz sygnałów jest zdjęty. W sumie to już wiem, co tam łazi. Ale ja się jeszcze z nim spotkać nie chcę. Okej. Wzywaczy sygnałów wyeliminowałem. No i spróbujmy się tam jakoś przedostać tym tajnym przejściem, które tutaj znalazłem. To może być dobra broń na tego kolesia, co łazi. Ups, idzie w tą stronę. To zaczekajmy chwilę. Pięknie. Nie fikaj mi tu, koleś. Okej, zrobiłem to bardzo pięknie i epicko i muszę chyba pójść w lewą stronę. Ale zobaczmy, czy jest tu jakieś przejście. Nie, nie ma, dobra. Tak jak myślałem, należy pójść tędyk. I tym kanałem i znowu stracę swoją fajną broń. Ej, szkoda, szkoda. Ale nic, trudno, przejdziemy tu jakoś. Okej. Skok mnie chyba tutaj nie zabije. Jak ja lubię takie fajne przejścia, tajemne.
To jest naprawdę fajna rzecz, bo w różnych takich starych zamkach, a te zamki bardzo uwielbiam, takie historyczne, odwołujące się do dawnych czasów, po prostu było fajnie to budowane. Są spoko i takie przejścia właśnie do tego prowadzą. Okej, kolesia zdjąłem. Widziałem, że chodzi tam drugi, ale się nie kapnął, że ktoś mu zdjął partnera. Kapnął się ktoś inny za to. Dobra. Bardzo mi się tutaj podoba, te bronie są fajne, nie zadają wiele obrażeń z ich strony. Ja mogę to na luzie przejść. Ale mówię, są tutaj w tej grze takie jebnięte... Przeszkodziłeś mi. Jebnięte etapy, których nie potrafię ogarnąć, nie lubię ich, denerwują mnie, dlatego to zeszło troszeczkę dłużej, bo przy trzecim podejściu na przykład do skoku z helikoptera na domek czy na helikopter właśnie już mi tak wkurzało to wszystko, że musiałem odsapnąć troszeczkę od tego. Ogólnie gra prezentuje się fajnie, jest zajebista, fajnie się nią przechodzi, ale są takie momenty, które naprawdę potrafią... O fuck, co to ma być? Już myślałem, że jakiś laser mnie przetnie, jak w Resident Evil. Kucnę sobie. Dobra. Są takie etapy, które naprawdę potrafią człowieka zdenerwować. Ale celność mam tutaj całkiem przyzwoitą. Widzę gościa, którego muszę zdjąć. Ktoś mi się tu zbulwersował. Jeden alarmowiec. Wystaw łepek. Piękny rozplask. Dobra, weźmy to. Bo ich tutaj troszkę przez jednego gościa, który mi się tu bulwersa zrobił, więcej nazbierało.
Dobra, muszę poszukać jakiejś apteczki, czyli tutaj nie ma. I znaleźć tego drugiego Bulversmana.
There is one more service tunnel connecting the laboratories to the airlock.
Bo zaraz mnie tutaj dopadną, rozpieprzą. Okej. Bulversman zniszczony. Fajne światło zresztą tu jest. No to idziemy kolejnym tunelem. Dostaniemy się do pomieszczenia, w którym zapewne będzie armada wojaków. Nie? Pusto? Nieźle. Pewnie gdzieś jeszcze będą. Ale bardzo mi kusi to chodzenie po księżycu. Dlatego postaram się dojść do tego chodzenia po księżycu zaraz. Mam nadzieję, że nie będzie już więcej jakichś głupich przejść i problemów. Jest jeden problem. Gdzieś tu musi być urządzenie, które... Aha. Pozwoliłoby mi coś otworzyć i coś zdaje mi się, że muszę się wrócić. Choć się nie da, bo ja tam spadłem z tym tunelem, więc... Mogłem coś zapomnieć zrobić. Tam wyjść nie mogę. Tu się mogę doładować i to uczynię. O, może tutaj się da przejść. Nie, nie da się. Mam jeszcze jedne drzwi. Fuck. Czyżbym zapomniał coś zrobić? I utknąłem tu na dobre? A może niekoniecznie. Tego tunelu tutaj nie zauważyłem na początku. No okej. Zdaje się, że jestem blisko końca tego takiego głupiego tunelu. I zaraz dotrę do tej głównej śluzy powietrznej, kosmicznej. Szkoda, że tu obcych nie ma. Chociaż tutaj za obcych robią naziści, ale fajnie jakby tutaj taki obcy albo predator był. Jak ta gra nabrałaby w pewnym sensie kolorytu. Troszkę nie podobają mi się te dźwięki. Dobra, nic, tutaj jest ten skafander, który muszę ubrać.
Let's see. Spacesuit. About to walk alone or Surface, nothing to get all worked up over.
No to idziemy na Księżyc. Jesteśmy na Księżycu, ale idziemy wyjść. Dziwne. Tu gdzieś musi być jakiś przełącznik, żeby wyleźć stąd. O, tu jest. Dobra, drzwi zamknięte, dostajemy właz otwarty. Ciekawe, jak jest z grawitacją. A, jest zajebista, mogę poskakać trochę i tak polatać. Ale zapewne i tak przejście jest w pewnym sensie liniowe i nie mogę pójść na przełaj. No, no, ładna baza. O, dronki. No faktycznie w próżni nie ma dźwięku, więc to jest okej, moim zdaniem zrobione. Choć te wybuchy słychać. Ło, spadam! Uff, mówiłem, że to ciążenie tutaj jest takie... Luzackie trochę. Dobra. Ło. Nie ma to jak odrzucenie z wybuchu. No tak, muszę się tam dostać i chyba najpewniejszym sposobem dostania się tam będzie akcja w stylu Kapitana Borna. Lecimy. Nie wiem, skąd mi się wzięła akcja w stylu Kapitana Borna. Jak tutaj Borna nie było, ale to było dobre rozwiązanie. Okej. Coś mnie przytrzymało. Nie ma to jak zapas amunicji na koniec. Fajny ten skafander. Chciałbym go na dłużej. No dobra, dotarliśmy do drugiej części jakby tej bazy całej. No i teraz pozostaje nam znaleźć kodziki. Tutaj coś było. O, jest tu gdzieś.
Dobre, bardzo dobre. Nie mogę sobie wyciąć wcześniej tego znaczka z wyrytego w obozie, tylko musiał przylecieć na stację kosmiczną, żeby to zrobić. Bajer.
There is an encryption decryption database mainframe inside the war room.
No okej.
Find the war room.
Tu był nóż.
Access the computer and print out the nuclear decryption keys.
Dobra, chyba go wziąłem. Postaram się to przejść tak w miarę jak najciszej. Bardzo ładny rzut. Ale to tyle by było... O kurde! To tyle byłoby z cichości przechodzenia. Masz koleś, rozpylaj się. A chciałem to zrobić po cichu. Chciałem. Ale mi nie dali. Troszkę nie zauważyłem wszystkich przejść, które powinienem. I głupio wyszło. Fajnie, że można szafki otwierać. Ciekawe, czy się kapną, jak teraz na tyły wejdę. Dawać moją spluwę. Papa. Okej, tu już nikogo nie ma. Poszukajmy następnych misiów zabezpieczających. Muszę wyeliminować wzywaczy pomocy, bo będą mi tutaj srać armadą żołnierzy.
No i okej. Przeszedłem dalej, fajnie. Zobaczmy mapę. Już niedaleko głównego celu, to dobrze. Po schodkach na górę. O, tam jakiś misiu jest. Śpi. Szkoda, że się biegać nie da z tym działkiem, które teraz noszę. Wiele by to ułatwiło, ale i tak amunicja się skończyła. Głupi pies. Dobra. Przejdę się, wysprzątam tutaj. Uuu. Ta broń jest epicka. Głupi pies. Ta broń jest epicka, jak się podejdzie blisko. I pięknie gościa trafi. No dobra. Jeszcze ktoś z miłych panów, który chce zostać rozplaskany? Chyba niespecjalnie. Problem jest taki, że ja się kręcę teraz w kółko. A powinienem znaleźć jakąś drogę wyjścia, więc rzućmy okiem na mapę. Tak, jestem tutaj i muszę pójść tutaj. Czyli po drugiej stronie, tam gdzieś powinno być jakieś przejście. Już chyba widzę to wyjście. O tam, tak, tak. O, idziemy dalej. Zobaczymy, co tutaj się znajdzie.
The command module is where the new generation super Soldaten are being From what we know, there should be a point of entry.
Troszkę życia. O, tam jakiś koleś spoko wyglądający jest. Zapewne to będzie kolejny taki bossowaty przeciwnik, co mnie nie napawa optymizmem. Bo wszystkie te eksperymenty tutaj takie są dość poważne, głupie i stwarzające dużo problemów dla chcącego to przejść. Okej.
Rzućmy okiem na mapę, bo się teraz... Aha, okej. Troszkę się zakręciłem i nie widziałem, w którą stronę mam iść. Ale tu się drzwi ładnie otwierają. I to jest przejście do punktu docelowego.
Get off this space rock.
Hu, papa, straciłeś głowę. Coraz częściej mi piękne headshoty wpadają. O, ale mi się to podoba, naprawdę.
All right. I'm printing decryption keys now.
You've done it, Blazkowicz. Now get your butt back to Earth, please, William. Klaus is in London. He will bring you back to Berlin.
Łopi! Goldberg. Mamy kody, teraz musimy stąd uciekać. Okej. Znalazłem tunel ewakuacyjny. O, głupi ten tunel. Ale nic. Tuneli ewakuacyjnych się niestety nie wybiera. Są i trzeba nimi uciekać. No, zobaczmy, gdzie jestem. Mniej więcej dobrze jestem. Odkrywam całą mapę podczas tego przemieszczania się. Mam nadzieję, że nie wpadnę na zbyt wielu nazistów. Alarm wam się włączył. Bardzo fajnie, że macie alarm, który i tak Blazkowicza nie powstrzyma. A może jednak?